Wiele osób w moich filmach na temat lamp błyskowych pyta mnie, jak to robię zdjęcia w trakcie tańców z 1/60 albo 1/40 albo nawet 1/15 sekundy. Jak to możliwe, że postacie na tych zdjęciach są zamrożone?
Nie, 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 bo nie powiem panu czego. Nie powiem.
Wiedza, konkrety, dane i poradniki. Wszystko o reportażu ślubnym.
Czas naświetlania może dawać kreatywne efekty. Ja jednak z tych możliwości korzystam na tyle rzadko, że ten parametr na pewno nie jest najważniejszym parametrem, jaki ustawiam w aparacie. A w zasadzie tego nawet nie ustawiam.
Co?
Czas naświetlania określa, jak długo światło wpada na matrycę. To znaczy, ile czasu będziemy naświetlać dane zdjęcie.
No i chuj, no i cześć.
Jeśli chodzi o długi czas naświetlania, no to im dłuższy ten czas naświetlania, tym wartość na przykład będzie wyższa. To znaczy 1/2 sekundy to jest dosyć długi czas naświetlania, który wizualnie na zdjęciu będzie kończył się tym, że światła na przykład jadących samochodów będą rozmyte, a biegnący człowiek nie będzie zamrożony w ruchu, tylko też będzie rozmyty. Jeśli jednak chcemy zamrozić coś w ruchu, to musimy skrócić czas naświetlania. Skrócić czas naświetlania, czyli ustawić na przykład 1/1000 sekundy, czyli bardzo krótki czas naświetlania, który spowoduje, że w tym ułamku dosłownie sekundy zamrozimy coś w ruchu i na przykład jadący pojazd będziemy mieli złapany w danym momencie tak, jak go teoretycznie widzieliśmy, znaczy tak jak najczęściej widzimy na zdjęciach, tak? Czyli jest zamrożony obiekt, który był na przykład w bardzo szybkim ruchu. W zależności od efektu, który chcemy uzyskać, możemy wydłużać bądź skracać czas naświetlania. Także w fotografii tak mniej więcej uznaje się, że krótki czas naświetlania no to będzie 1/1000, 1/500 sekundy, a długi czas naświetlania to na przykład 1/5 sekundy. W takim czasie naświetlania trudno nam będzie złapać kogoś w ruchu, by nie był poruszony. Ale o takich kwestiach, co w jakich czasach naświetlania łapać, opowiem za chwilkę. Czas naświetlania, poza tym, że wpływa na to, jak światło będzie wyglądać na zdjęciu, jak ruch będzie wyglądać na zdjęciu, czy to będzie rozmyte, czy będzie zamrożone, powoduje też, że tego światła wpada na matrycę nam więcej. O tym powiedziałem na samym starcie, bo im dłużej naświetlamy klatkę, tym tego światła wpadnie na matrycę więcej. Więc jeśli mamy ciemne pomieszczenie, gdzie jest mało światła, to ten długi czas naświetlania może spowodować, że w trudnych warunkach będziemy mogli zrobić dobrze naświetlone zdjęcie. Ale trzeba uważać na to, co powiedziałem przed chwilą, bo jeżeli ktoś w tych ciemnych pomieszczeniach będzie się poruszał, no to trudno go będzie złapać zamrożonego w ruchu. Także podsumowując czas naświetlania. Czas naświetlania daje nam więcej możliwości, jeżeli chodzi o naświetlenie zdjęcia w trudnych warunkach oświetleniowych. Wydłużając czas naświetlania, będziemy mieli więcej światła i możemy w tych trudnych warunkach zrobić dobrze naświetlone zdjęcie, ale musimy też uważać na drugą stronę medalu, czyli na to, by to zdjęcie nie było poruszone. Jak zawsze, coś za coś. Wiele osób w moich filmach na temat lamp błyskowych pyta mnie, jak to robię zdjęcia w trakcie tańców z 1/60 albo 1/40 albo nawet 1/15 sekundy. Jak to możliwe, że postacie na tych zdjęciach są zamrożone?
Nie, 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 bo nie powiem panu czego. Nie powiem.
Otóż lampa błyskowa ma taką, oczywiście w cudzysłowie, magiczną funkcję. Magiczną funkcję, która powoduje, że można dzięki niej zamrozić ruch mimo długiego czasu naświetlania. Do zamrażania ruchu na zdjęciu lepsze będą te słabsze, krótsze błyski, czasowo krótsze. Im mocniejszy, czyli dłuższy błysk, tym może pojawiać się gdzieniegdzie na zdjęciu coś rozmytego. Także te krótsze błyski powodują, że łatwiej nam będzie zamrozić ruch mimo długiego czasu naświetlania ustawionego w aparacie. Ale oczywiście wtedy wpadnie nam mniej światła na to zdjęcie, więc być może będziemy musieli zmniejszyć przysłonę bądź podwyższyć ISO. Wracamy do tematu, że jak zawsze coś za coś. Zajebiście, że nagrywam cały film bez bocznych lamp.
Chuj z nimi.
W trakcie błyskania z dłuższym czasem naświetlania, i w zasadzie to się tyczy błyskania z lampą na body, staram się też być blisko, bardzo blisko obiektów, najczęściej ludzi, których fotografuję, by to światło docierało na tych ludzi i by ci ludzie byli zamrożeni w danym ruchu. Jeżeli coś dzieje się za nimi, jest jakiś miraż świateł, dzieje się nie wiadomo co w tle, to tam to rozmycie aż tak mnie nie interesuje, a nawet często wpływa korzystnie na zdjęcie i powoduje, że to zdjęcie jest ciekawsze. Na pierwszym planie mamy coś zamrożone w ruchu, a w tle mamy rozmyte na przykład światła od DJ-a, jeżeli chodzi o fotografię ślubną. Czemu tak się dzieje? Bo to światło dociera na ten pierwszy plan, a na drugi plan już nie dociera albo go dociera na tyle mało, że tam już jakby scena jest widoczna dla aparatu tylko w ramach tego czasu naświetlania ustawionego w aparacie, a ten aparat, bo ten błysk tam nie sięga, a ten aparat widzi tylko tą scenę właśnie na dłuższym czasie naświetlania, a na tym przedzie mamy doświetlenie lampą błyskową. Może się to wydawać skomplikowane, ale nie jest i przede wszystkim działa.
Napomknąłem Wam tu kilka razy odnośnie czasu naświetlania na zdjęciach ślubnych, ale tych z lampą. A co jeśli chodzi o zdjęcia ślubne, ale bez lampy i w ogóle o fotografię ślubną? Otóż ja raczej trzymam się zasady, że mniej więcej 1/200, 1/125, 1/250, 1/320 to są czasy naświetlania, jakimi operuję. Oczywiście, jeżeli jest bardzo ciemno, to czasami schodzę z tymi czasami niżej. Ja działam na preselekcji przysłony, co już mówiłem nie raz, więc będziecie mogli też na innych moich filmach, jak się cofniecie troszeczkę, dowiedzieć się właśnie, jak działa preselekcja przysłony. Otóż zakładam, że w aparacie będę ustawiał tylko przysłonę sam ręcznie, a resztę aparat dobierze sam w ramach parametrów, które mu nałożę. I przechodząc już bardzo szybko do czasu naświetlania, to w przypadku, jeśli wiele się dzieje na zewnątrz, no to tam sobie ustawiam najdłuższy możliwy czas naświetlania na 1/320, ale jeżeli wiem, że jestem w ciemnym kościele, to sobie na przykład ustawiam 1/125 i dzięki temu trochę wydłużam ten czas naświetlania, a zdjęcie i tak będę miał zamrożone. Nie używam ogniskowych dłuższych niż 50 mm, więc też nie mam takiego efektu jak przy bardzo długich ogniskowych, gdzie mogę ja poruszyć to zdjęcie ze względu na drżenie dłoni. Także w fotografii ślubnej też wiem, że ta 1/250 w zupełności wystarczy, by ten ruch był zamrożony. A jeśli na przykład używam 1/60 albo 1/125, a ktoś macha ręką bardzo dynamicznie i ona jest lekko rozmyta, to zdjęciu to w ogóle nie przeszkadza. Także to są czasy naświetlania, jeśli wchodzi o fotografię ślubną. Inne będą czasy naświetlania odpowiednie, jeżeli byśmy, nie wiem, fotografowali biegające psy albo, nie wiem, jakieś sportowe wydarzenia, albo lecącego ptaka. No, tam już trzeba trochę innych zasad się trzymać. W fotografii ślubnej te czasy są jak najbardziej bezpieczne. Jeśli chcecie więcej technicznych filmików, to przejdźcie na film o ISO. On niejako łączy się z tym filmem o czasie naświetlania, bo te parametry, czyli przysłona, ISO i czas naświetlania są kluczowe, by znać je dobrze, by dobrze i świadomie fotografować. Także zapraszam Was na tamten film, a jeśli chcecie więcej takiej stricte ślubnej wiedzy, to oczywiście znajdziecie ją też w moich innych filmach, ale jest też ona dostępna na mojej platformie z kursami. Link macie w opisie, tam macie dostępne presety, kursy, warsztaty, audyty.